Następnego dnia w szkole. Nie spodziewałam się, że tak dużo osób wchodzi do mojej klasy. Szczególnie tylko do mojej klasy. Poczekam sobie na Rexa. Spokojnie sobie poczekam na, poczekam na, Rex, na Rexa. Powinna zaraz być. O, to ty! Odczep się ode mnie. Psychiczna kobieto. Ach. Nie z kim zadzierasz. No to z kim? Chyba ta różowa tam za tobą. Hmm? Nic ci nie mówiłam. Y, ale... Y, mówiła. No. Wiesz co? Dzisiaj y, nie ma. Dzisiaj to chyba ja będę miała większą satysfakcję niż ty. A to właściwie czemu? A, dlatego, że mam większe powodzenie u całej szkoły. Aha. A co mnie to obchodzi? O. Ha! Nawet usta nie, mo- nie możesz. A co cię to obchodzi? Hm. Wszy- wszystko co wiesz. Ach. Hm. Gary? Ech, zapomniała, że... Nie no, musiało tak być. Ścipsko babo. Przez ciebie? Przez ciebie Gary dzisiaj nie przyszła do szkoły. Tylko przyszła Grace. Ta świńska. Świnia. O, tak swoje, o swojej przyjaciółce gadasz. Ha. Grace! Jestem, jestem. Idiotka. O, hej, tętka. Hej, może czekaj. Idźcie stąd. Bo... Bo ja tu idę. Chodźmy. I tak bym ciebie nie posłuchała, ale... Wolę cię unikać. Horeksa. Idę. Jestem. Ona mnie już zaczyna strasznie denerwować. No wiem, nie tylko ciebie ona denerwuje. Ach, przepraszam. A nic się nie stało.
No to ciebie też denerwuje? Tak, a niby kogo ona w tej szkole nie denerwuje? Cała szkoła ją unika. To czemu niby wszyscy stoją i nawet nie reagują? Weź, każdy się boi zareagować. Mówię ci pewnie, mówię ci pewnie ktoś o tej historii z tym Masonem. Tak, ta różowa. O, Penny. E, coś o mnie mówicie? E, my nie, tylko mówimy o tym Masonie. Aha. No to czekaj, czasem może to było ona nawet posyłać. No. Wiesz co, ona mnie strasznie zaczyna denerwować. W ogóle już nie radzę sobie z tym. Ona się uważa za nie wiem kogo. A myślisz, że cała szkoła to, to że, nasza, że nasza cała klasa to, to, to toleruje? Jak nawet nikt jej nie lubi. Co? Mhm, tylko jej przyjaciółki ją uwielbiają, bo jak na przykład się pokłócą, a ona nie chce zostać sama, no to no ona jest bogata, no to, to wiem. Ktoś mówi, żółta różowa. Aha, no to właśnie ym, ona mówi, że im kupi jej ulubione sukienki, nawet za osiem stów. Chciałaś powiedzieć chyba osiemset dolarów. osiemset dolarów. Co? Weź, to nawet nie. Przekupstwo. Przy... Przekupstwo, a przyjaźń to nie jest to. Ej, ja kiedyś tak miałam z taką... Mm... Ej, y, pamiętasz tą taką, no, Ankę Wukę? No, no. Ona dziś wyzywała panią od niemieckiego od wiedźmy. Co? O, ona będzie miała przerąbane. No ale pani od niemieckiego powiedziała, że ją kupa to obchodzi, czy ktoś ją lubi, czy nie lubi. Ona ma nas uczyć, a nie. To ty podsłuchiwałaś mi? To, wy, to ty masz z nią klasę? Nie, coś ty ożelałaś chyba nigdy z nią. No, no to, to jest tak, że dzisiaj jak byłam na pierwszej lekcji. Nie na pierwszej lekcji. Przecież ciebie ktoś pobił. Wiki. Oj. No, tak. I właśnie, no nie dzisiaj, tylko wczoraj, co nie, na pierwszej lekcji. Bo jeszcze wtedy nie było tej Wiki. Mm. Wiem, jutro ona, nie, ona zawsze pierwszy dzień do szkoły nie przychodzi. Przychodzi tylko drugiego i tak cały rok. Chyba że raz się zdarzy i nie przyjść. O, to już wiadomo. No dobra. Zacznijmy od tego, że Dobra, wczoraj na pierwszej lekcji powiedziałam pani, że idę do toalety. No to sobie tak szłam, szłam, szłam i nagle usłyszałam, że jakaś klasa ma niemieckie. Jak ktoś ma niemieckie, jakaś klasa ma niemieckie, to jest bardzo ciekawe, co nie? No bo są darcia i krzyki. No dobra, no. No to właśnie wtedy tak, drzwi były otwarte, co nie? Na wylot. O, sorry, a nic się nie stało. Drzwi były otwarte na wylot, więc podeszłam, tak ucho nadstawiłam, tak podsłuchuję, podsłuchuję. Weź, ta wuka, ona tak to pani powiedzieć, lubię ją, jak moją własną siostrę, no ale błagam, tak się zachować, to jest nienormalne. Wiem, jedna taka kiedyś dziewczyna miała. Jak się nazywała? Kira. A, nie kojarzę. Mm. No przecież ty jesteś tutaj pierwsza w szkole. Ty, no to skąd? No właśnie. Ej, ale tak to skąd znałaś tą wukę? Na początku roku. Cała szkoła się przedstawiała przecież. O, pamiętam. Właśnie to tak długo trwa. Wiem, nienawidzę tego. Ja musiałam wszystko sobie mówić. Cały... <laughs> Czemu się tak się robi? Nie, no wszystko walentynki, no to jakieś chłopaki, co wszystko o tobie wiedzieć, kupują ci, co tam chcesz, co tam lubisz, no i ten. Bam. O, to o to tutaj chodzi w tej szkole. No dobra. Mm, za chwilę zacznie się lekcja. No, no to może, mm, to pa. Pa. Trrr.